Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Christian, a oto kolejny odcineczek już z RE8, który ja już sam nie liczę dosłownie, ale wiem jedno, że dzisiaj będzie się dziać, bo idziemy do Monroe, czyli naszego niefajnego kolegi, naprawdę niefajnego, więc tak. Dobra, w końcu będziemy mieć przedostatnią już, nie no, przedostatnią, no, część naszej córki. To dziwnie brzmi. What the... Okej, dobra, szybko zaczęliśmy, widzę. To w chuj szybko zaczęliśmy. Ej no. My jesteśmy w tym miejscu. Widocznie ktoś tu się przemienił. The ones are served, I won't last much longer. I can hear it suffer. About outside, it barely when I shut it, I felt like dying. That isn't a wolf. Still I won't lie down like a dog. Ja pierdolę. No, czyli że mocno zaczęliśmy. Nie no, ale ja pamiętam, gdzie my jesteśmy. Bo ja w tym miejscu się jebałem, to dosyć długo. Ciekawe, gdzie ten wilczur polazł. Trochę więcej zieleni tu się od ostatniego czasu zrobiło. Cholipka. O, no proszę. Ale rzeczy nie zniknęły od tamtego czasu. Jezus, myślałem, że chłop jest na dachu. Czekaj, gdzie teraz musimy iść? Może już tym razem będziemy mogli pójść w stronę rzeki normalnie. Tych wilków jest teraz znacznie więcej.
Dosyć wyraźnie go tu słychać, powiem wam. Kurde, musimy jakoś się przedrzeć tam dalej. Z tym może być problem. No nie powiem. Nawet nam cutscenka sugerowała, że lepiej z nimi nie walczyć, tylko po prostu spierdalać jak najdalej. Dobra, raczej nas nie widział. Teraz... Czy by mi się udało pójść tam? Jakbym poszedł... Nie no, jakbym poszedł tym rzeką, to by mi się udało tam dojść nawet. Możliwe. Ale jakbym tak poszedł tędy... Kurde, w takim razie mamy problem mały. Bo nie wiem, co zrobić z tym wilkiem. Chyba że jakoś go upolujemy. Ale nie wiem, czy chcę nawet próbować. A to jakiś śluz jest dziwny. Aha! Dobra. O tak, no ja mogę to otworzyć, no tak. Otwieraj się, otwieraj się. Dobra, chociaż tyle dobrego. Zapomniałem, że tu też jest ten. No, ale to już nie mogę nic zrobić, tak? Fajnie. Pff, co my tu mamy? Co to za broń? Ja jestem w szoku. To jest ten! Granatnik! No i w końcu mamy broń jakiegoś dalekiego rażenia, znaczy no w sumie mocnego po prostu w zasadzie rażenia. To teraz to ja się już nie boję dosłownie. Ale dobra, to wiecie co? To w takim razie zmienimy sobie. I tak. Bo tych broni mam już całkiem sporo. Więc tak, equip. Weźmiemy na... Kurczę, czekaj. Shotgun. Damy sobie to na...
Na razie damy sobie tę czwórkę, bo nie sądzę, żeby... No... Tam to było lepsze po prostu, sądzę. Teraz pytanie, gdzie pójść? Maestra's Collection. Musimy chyba pójść tam dalej w tą stronę. Muszę wierzyć, że mnie nie usłyszą. Reservoir. This looks breaking through. Craft ammo. Breaking through. A jakbym tak na przykład tak jakoś przypadkiem rzucił tam właśnie to. No i dobra, na to liczyłem. Locked from... Aha, czyli że będziemy musieli teraz tym ciągle walić, tak? Super. Warto wiedzieć. Tylko co to jest właśnie za maść? Aha. Kłęb. Wiecie co? Po ostatnich odcinkach ja nie chcę zadzierać ze świniami. Tylko sobie to otworzę najlepiej. Nie walniecie mnie świnki, co nie? Aha, czyli że to nie jest do tego. No kurwa! Przecież was nie walnąłem, odwalcie się ode mnie. O, dobra. Chwila, to ja już wszystkie save'y wykorzystałem? No, bez kitu. Dobra, no to... Tak, chcę napisać. Restore Elevator. Mamy coś jeszcze po tej stronie? Mamy zdjęcie świni! A co z tym zrobimy, to już nie wiem.
Ale chodźmy na razie w dół. Bo to chyba jedyna droga jak na razie. Ale wiecie co? Zastanawia mnie jedna sprawa, bo Duke nam mówił o tym, że to nie jest jedyne, co się czai w wodzie. Jestem ciekaw, co w takim razie będziemy mieć szansę zobaczyć jeszcze. Oj, to bardzo jestem tego ciekaw. A z tego, co widzieliśmy, na przykład już wilkołaki, no to się pozmieniały, więc teraz może też być całkiem ciekawy z drugiej strony. Zostawiamy ślady? Nie, kurde, szkoda. Aha, czyli jesteśmy teraz w takiej, nie wiem, katakumbach, takim, nie wiem, kopalniach. It's locked from the other side. Możemy coś tu zrobić w ogóle? Tak średnio bym powiedział. Też jest zamknięte. Zostaje iść tędy w takim razie. Co to jest za substancja? Aha, czyli że to już on tak sobie ten trzyma, tak? A ja to czemu tego po prostu nie wezmę? Mamy ręce.
Mother Miranda, if it's for you, I'd do anything.
<laughs> Jeśli to jest dla...
I'll just be taking this.
What are you doing with Mother's special child?
She's not hers.
Oh, you have something to say?
What do you mean, mother's special child?
Mother wants her baby back.
Don't screw with me!
Wait, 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 please, please. If you take it, then the others will laugh at me. But if I do better than them, I'll...
What do I care?
Wait, just a little longer, please. <laughs>
What's so funny?
Ale mi on Conana przypomina.
You're stupid. You talk too much. <laughs> It's all over.
Czemu to...
I plugged the way in.
What do you...
This is my territory, and I won't let you leave.
Shit.
Ale mi on przypominał mega Conana.
Damn freak!
<laughs> Bez kitu. Aha, czyli że lepiej z nim po prostu...
Lepiej nie gadać z nim za dużo. <laughs> Nie dawać mu czasu do robienia czegokolwiek. O, to już jest przejście. Aj, ale tam już nie ma.
How do I get out of here?
Czyli lecimy drugą stroną. A coś tu jest? O, ammo na przykład. A tu coś jest? Some force could break it. Na przykład taka siła? O kurwa, woda. Ale wiecie co? A czekajcie, to co będzie tam w takim razie? Co jest tutaj? Mamy jak na razie dwa przejścia, gdzie oba mają wodę, ale wiecie co? To jest więcej wody, więc ja wrócę pierwszy do tamtego. <laughs> O rany. To się żem udupił teraz. Troszeczkę, nie powiem. O, break it! O, mamy roślinkę i fajnie ogółem. A czekajcie, my możemy tam z powrotem wejść. No możemy, no ludzie. A, to są po prostu zwyczajnie wilkołaki, tak? To nie, no to z takimi sobie poradzę, no ludzie. Tylko sobie zmienię na szybko ten, AWP. Bo AWP na strzała ich wcześniej mogła nawet brać. Ale no jak widać już nie może. Na dwa. No dawaj, kozaku, chodź. Uhu, moc shotguna jest teraz no jebana. Dobra, shotgun to jest po prostu najlepsze, co może być to aktualnie. Shotgun the best. Zamknijmy sobie. O nie, to znowu ten. Ciekawe, czy będziemy mogli go tym wziąć. Mnie tu nie ma. Albo jestem.
O fuck. Nie, na pewno mam jakieś medykamenty, co nie? Pewnie. Wow. No pewnie, że tak. No. No takiego to lepiej się nie zbliżać, bo za żadne skarby. No. Ten przyjmuje chyba z 1000, kurwa, ciosów. Super. Te wilkołaki to jest najgorsza zbrodnia przeciwko mojej ludzkości. Ale dobra, poradzę sobie z nimi. Siema, cześć. Siema. Aha, czyli że to jest tylko takie miejsce, żeby sobie pozbierać supply'e, tak? Aha, to ja mogę sobie normalnie już stąd pójść w takim razie. Bo to nic więcej nie ma. Co nie? Albo jest? No tutaj było to tylko. No właśnie, jeszcze tam to było. Tamten stoi nad tym. Ja pistolet. Nie, dobra, jebać tam. Nie ma co się z nimi walić, naprawdę. To jest bezcelowe. O, tamten jak już tam mnie szarżował. Siema. Nie, to już nie ma. Ale dobra. I tak to nie wygląda za dobrze, bo amunicji... No dobra, tutaj mamy akurat dużo strasznie amunicji do pistoleciku, ale do shotguna już trochę mniej wam powiem. Dobra, AWP. No, tfu, nie shotgun. Mano, klikaj to. O Jezu, jak mi pod lufę przeodszedł. Aż kurde, nie wiem, na jakości stracił.
Dobra. Co tutaj nas czeka? Jakieś fish gówno. No dobra, tam musimy się dostać, rozumiem. Leave the boat key in the shack and in the man Hans is dead, so no more fishing for a while. He was eaten by giant fish. O, giant fish? Bo ciekawie. Ciekawie, nie powiem. O nie. O nie, ja już się domyślam, co teraz będzie odstawiane, naprawdę. Ja się wpisnę, nie mogę. Bałtki. Nie sądzę, żeby to, co teraz będziemy robić, było dobrym pomysłem, ale dobra. Pierwsze co, to ja chcę tutaj podpłynąć. A nie mogę tego rozebrać, naprawdę. No to może jak wrócimy się uda. Chyba że tędy jakoś. Nie, dobra. Nie, walić to, walić to. Sobie tak zawrócimy. Dobra. Można płynąć dalej. Co na nas wyskoczy tym razem? Co na nas wyskoczy tym razem? No jestem ciekaw i to bardzo, bardzo...
What was that?
Ja pierdolę, ja chcę do domu! Nie wiem, czy ja powinienem tamtędy płynąć, ale na razie chyba tędy. Będę musiał to odwiedzić. Pierdolę, co to było za monstrum? Tak w RE6, kurde, było ten wielki zombie rekin.
What the hell? Research post or something?
A tu coś...
What the fuck are they doing here?
What the fuck? Chris? Nie, to jest jakiś... Ej, nie, on żyje, on jest normalny.
Stay the fuck down!
Ethan! I gotta say, I'm surprised you made it this far.
Wiedziałem!
It'd be a shame if something happened to you now.
Sure, Chris. Why not? You killed Mia. Now do me and finish the job.
Hey, Cap, I'm getting some serious motion readings out here. We should move on.
What kind of readings? What's moving?
Unknown, but my guess is we've been here too long and Miranda knows it.
Hey, did you say Miranda? How are you involved?
Leave it alone, Ethan. You are out of your depth. What about the sample analysis?
It's definitely related to the mold.
Oho. Rybka lubi pływać. Oho.
You stay out of our business, Ethan.
Oho.
What business?
God, watch out!
O nie, o nie, o nie, o nie! Wypływaj, wypływaj, szybko, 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 wypływaj! Ale że ta pieprzona ryba Chrisa połknęła? O, koleżka wrócił.
Shit! Stay back!
Shit, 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 shit.
You. The exit's underwater. You're done.
I don't have time for this.
Czemu on w ogóle go nie kropnie jak pozostałych?
Miranda sent you to slow me down? You're pathetic. What are you talking about?
O, cholipka.
The fuck is wrong with you?
<laughs> What the fuck is wrong with you? O, cholipka. Rozumiem przekaz. Czas spierdalać. Że tak to fachowo ujmę. Ja pierdolę.
What am I supposed to do?
Ja pierdolę, co się tu odwala? Ja jestem sam w szoku. O kurde. Ja.
Dobra, już wróciłem, możemy iść dalej. Ale na to wygląda, że nie tutaj. Reo Clinic. Klinika Reo. A to czekajcie chwilę.
He said the exit's underwater.
To w takim razie... Czy to nie on jest właśnie tą wielką rybą? Patrzcie, jak zapierdala tam. O mój Boże. Co my tu odpierdalamy? Ktoś tu jest. A, to Duke jest, lol.
If I can drain the water. <sighs> Shit, there's no power.
Aha. Czyli że fuse'a jakiegoś. Turn electricity. No to fajnie. Siema, Duke. Dopiszmy sobie giereczkę. No i wiesz co, na razie ile mam hajsu? 12 tysięcy. Poczekam jeszcze mimo wszystko. Zobaczę, jaki będzie rozwój sytuacji. Dobra, a więc mamy... Czekajcie, czekajcie, bo tu mamy jeszcze, kurde, kibel. A co będzie w kiblu? To jest dobre pytanie. Będzie Chem Fluid. Duke, Duke, co ty? Z jednego boku na drugi się przewróciłeś, czy co? W sumie nie no, jakbyś się przewrócił, to by już tej całej kliniki nie było. So this crank is old and busted up. It feels like it's going to snap any second. I hope it doesn't break. The only other one we have is over at Windmill 2. Ciekawe. O, kury. Kura. Kurak. Wracaj. Wracaj. Sorry no. Taka praca. Co będziemy mieć tym razem? Crystal Fragment. Poultry, poultry. Gdzieś tu jeszcze mieliśmy chyba poultry, poultry. A potem już wszystko. Jak on w tej formie ryby tu zapierdoli, to ja dosłownie się zdziwię. To z tej strony coś. Shotgun ammo.
Ech, pewnie. Za łatwo by było.
Seriously?
A rybka dalej pływa? Pewnie pływa, ale gdzie indziej. No więc dobra. Tutaj nic nie możemy zrobić, to schodzimy. Jak na razie. No i co my tutaj mamy? Hmm? No nie za dużo powiem. O, w dupę. Wiecie co? I w tym momencie zakończymy sobie odcinek, bo już on trochę trwa mimo wszystko. A nie chcę długi, strasznie długi zrobić. Więc dobra. Na razie kończymy odcineczek. Mam nadzieję, że on się spodobał. No i cóż, jeśli tego chcecie, żebym to dalej robił, to zostawcie łapkę w górę. Oraz jeśli nie chcecie, żeby jakiś film was pominął z tej serii oraz z innych, no to po prostu zasubskrybujcie kanał. No, a ja już w takim razie kończę. No i cóż, widzimy się następnym razem. Siema.